Siemanko, jestem BenekHaDe i dzisiaj jestem z...
SleyTer.
I <laughs> postanowiliśmy zrobić razem kanał, <laughs> który nazywa się The Crew. On tak to wymyślił, dlaczego?
Nie, z grą mi się taką skojarzyło. Jakoś. Chyba wyszła taka gra The Crew. Mi się skojarzyło to, taka, wiesz, że The Crew, nie, taka dwójka.
Więc to będzie nasz pierwszy filmik i co będziemy nagrywać na tym kanale?
No oczywiście będziemy nagrywać gry. Lecz jakie to już zależy od niego, lecz ode mnie, tak?
Gry, vlogi, lifestyle
Dokładnie. Kurwa, pociąg jedzie.
i w ogóle.
Dobra, nieważne, tam w tle GTA 5, ale okej. Może będzie też właśnie wideo albo gameplay z gier z Xboxa 360. Pokazać?
Nie, bo się kamera spadnie.
Nie spadnie. Tu jest stanowisko moje, a tu jest Xbox. Tam stoi Xbox. I jesteśmy z powrotem. I co?
No, ja ogólnie mam Benek na imię.
Ja mam na imię...
Later. <laughs>
Mam na imię Klaudiusz albo Paweł, jak wolicie.
Ja mam na imię Benek.
A ja Klaudiusz. Ty Benek, ja Paweł, ty Klaudiusz.
Więc ogólnie możecie wpadać na nasze osobiste kanały, które będą tam.
Co? Nieważne, nieważne. W opisie.
Jeszcze jedno info jest, żebyście subskrybowali nasze koleżanki pod nazwą.
Szalone wariatki. Tylko taka podpowiedź. Nie chodźcie na to MSP, czy tam jakieś gówno.
I tam jest takie właśnie zdjęcie profilowe z MSP, to nie jest to, tylko to jest takie drugie.
Takie dwie szalone dziewczyny.
Mają chyba dwa wideo.
No. No.
Więc wbijajcie do nich i mam...
Oczywiście lajkujcie, subujcie, jeśli tego nie...
I komentujcie.
No.
On ma braki w kanale. W kanale.
Morda!
Więc subskrybujcie nas.
Nie chce mi się.
<laughs> Subskrybujcie nas na dole i...
Lajkujcie, komentujcie ten film.
No wiem, ale subskrybujcie.
Go czepnę. Dobra, co ty robisz?
Nie no, obracam, nie?
No, obracasz. O Jezus, tam imprezę mają na dole, ale to dobra.
<laughs> Co to było? Dobra, więc my będziemy spadać i czekajcie do następnego wideo. Bye!